Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Ligi Legend. Jest dzisiaj ze mną Sebek i gramy sobie wspólnie Arama.
No cześć.
Jak widać, mi wylosowało dzisiaj Amumu, z czego jestem zadowolony tym razem, a Sebkowi Corkiego. Jak tam twoja reakcja?
No, ja nie narzekam, powiedzmy tak, mogło być gorzej, nie?
Nie narzekasz.
<laughs>
No zdecydowanie, mogła być nami na przykład.
No, mogłoby być. <laughs> I wtedy bym z grypy od Artura dostawał oczywiście pewnie za lamienie nami.
O, po raz kolejny.
A nie, wtedy nie miałem nami.
Tak jest. Nie, wtedy się śmiał tylko, że...
Wtedy zmieniłem nami.
Tak.
<laughs>
No tutaj mamy jeszcze Kog'Mawa, Caitlyn i Veigara.
Zastanawia mnie ten cleanse na Malphite'cie. Bardzo mnie zastanawia.
No, w sumie to może być dobra kontra na mnie, kiedy ja ich złapię w ulta. Wy wtedy ruszycie spokojnie na nich pewni siebie, a on wtedy odpali cleansa i was wszystkich podbije. I zanim wy opadniecie, to jego sojusznicy już się obudzą ze stuna i mogą atakować. To może być jakaś taka próba kontry mojego...
No chociaż. Mówisz, że aż tak przewidział, że będzie coś z tym?
Może, nie wiem. Różnie to bywa. Co to za...
Ja sobie od razu wyłączę to dziadostwo tutaj.
Aha, nie chcę tego. Ja sobie zbuduję tak.
Anti-aliasing, tak? Czy vertical sync? Anti-aliasing.
Anti-aliasing chyba tak. Musiałbym rzucić okiem.
Dobra, wyłączone i od razu nie skoczyły. Coś mi na chwilę skoczyły.
No nie, mi na razie FPS-y trzyma w porządku.
No mi też 60 trzyma i nie spada.
No, u mnie około 140 trzyma.
To nice.
Aha, może bym tak skille sobie wziął, rozplanował. Dobra, no zobaczymy na razie.
Nie, muszę mieć włączony ten anti-aliasing, bo mnie przerażają te małe mopki bez tego W.
Dlaczego?
No bo inaczej kompletnie one wyglądają. One tak wyglądają, jakby miały taki typową ramkę.
Aha, <laughs> aż tak?
No.
I lejemy. A ten stun Amumu. I jest pierwsza krew. Świetnie.
A mi się zachciało aż lecieć za nim.
No całkiem fajnie to wyszło nawet.
No, szkoda, że jeszcze tamten nie padł, ale mówię, nie wbijam się w nich, nie będę tam leciał.
Nie, nie, Wolibera ciężko, Wolibira, by ciężko by było ściągnąć przez tą jego pasywkę po prostu.
Odpaliła mu się w ogóle?
Tak, tak. No tak, on już zbity prawie do zera był.
Czyli dobrze. No tak, w sumie tak, rzeczywiście na low uciekł praktycznie.
No.
No chciałem go gonić, ale mówię, nie chase'uję.
O, jakiś lag.
A, tak, bij się z misiem przy wieży.
O, no tam to ja się nie będę... Ajajaj, to dokładnie. Ja sobie trochę tu grę muszę ściszyć.
To jest naprawdę...
O. A jeszcze trochę.
Ta Kasja w ogóle nic z tą trutką nie robi, no dobra. Zbiła mi te 70 hapców.
Co ona ma kupione? Dwa do rany i książeczkę, także. Szału nie ma, dupy nie urywa.
No nie.
No ten Wigar coś tam próbuje. Wigar w ogóle jak Viagra, kurwa.
Co?
Mówię Wigar jak Viagra. No coś tam próbuje szarpać ich, ale to... Tak.
Up.
O, całkiem przyjemnie.
Fiora.
Co ono tutaj? No i kolejny flash. O, o, o!
Dobrze.
Super. Fajnie. Kurczę, no...
Ten nie wiem, ten Malphite będzie u nich pod tanka się robił, czy coś?
Nie wiem, ja się robię pod tanka, ale tam zawsze tego Relaya sobie złożę.
Czekaj, jeden ma.
Być może później Rabadona, żeby troszkę tych obrażeń więcej zadawać.
No.
A i myślałem, że podejdzie. Ale ginie? Nie, minimalnie.
Ajajaj, nie.
<laughs>
Już wieża się na mnie rzuciła, więc...
No widziałem właśnie. I w dupę go, i w dupę. O, świetnie.
Ajajajajaj.
Ach, minimalnie.
Pasywka mu się odpaliła.
Cały czas trochę. No, ale tego, Warwicka prawie złapałem.
Dlatego tak ma cwaniaka. No.
Cały czas minimalnie brakuje. No to dlatego, że dawno mumią nie grałem. Ona zawsze jest banowana na tych rankedach i...
Ona?
Amumu w sensie.
No. No ale Amumu w sumie nie wiadomo, czy to jest on, czy ona.
No po prostu...
To jest coś.
Nie no, to jest smutna mumia, no to można by interpretować mumia ta, czyli kobieta, tak, ale... Znaczy rodzaj żeński, może tak.
No, mumii to chyba więcej było męskich rodzajów.
Chyba też mi się tak wydaje.
Bo to do mumii to chyba szli
No, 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 niech ktoś tu wbije, niech ktoś wbije.
wszyscy tacy ważni w państwie.
Ja tu chętnie kogoś przygarnę. Ta Fiora kusi.
Przytulisz?
Ta Fiora kusi.
<laughs> Przytul ją.
No, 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 chodź.
No misiu. Dobrze, nice.
No i leżysz, kolego.
Zabiłeś nawet.
No. Tak właśnie czekałem, niech któryś podejdzie tylko.
A? Będą mnie bić. Będzie problem troszkę, jak będą mieli szósty, bo oni mają sporo obszarowych ultów.
No tak. Dlatego mój ult będzie tutaj dużą rolę odgrywał.
Malphite, ten... Podaj.
Żeby w odpowiednim momencie ich łapać właśnie.
No, dobrze by było.
Fiorę trzeba będzie bardzo szybko ściągać. Bo ona swoim ultem będzie mogła ostro nam namieszać tutaj. Ale ja już mam swoje.
No ja też mam swoje ulti. Up.
Także zaraz pewnie będę w kogoś się tam...
No, misiu.
I łapiemy. Dobra, Casio śpi. Jeszcze Fiora. Może? Nie?
Co, Fiora ma za dużo chapców.
No. To wygląda tak, mnie zawsze te kwadraciki zmylą, że to tak wygląda, jakby ona tych chapców miała nie za dużo, a kiedyś chyba nawet taki bóg był, że właśnie te kwadraciki nie były adekwatne do tego, ile konkretna postać ma aktualnie punktów życia.
No, ona ma fulla praktycznie. Nie wiem, nie pamiętam takich rzeczy.
I
Kurde, znowu głos tracę.
często miałem właśnie tak, że po prostu w takie osoby się wbijałem, a to się okazywało, że one mają po 3000 życia i mogłem sobie je klepać w nieskończoność.
<laughs> No ale to jeszcze tego, to jeszcze pamiętam, były też te czasy, gdzie...
Znów jakiś lag. Oj, nie zdążyłem bariery odpalić.
To też były czasy, gdzie nie było tych dużych pasków, jak miałeś 1000 hapsów, tylko były same po prostu paski i wtedy nie było wiadomo, czy ktoś ma tego 1000 życia, czy nie.
Tak, tak. No, dokładnie. No, dobra, to ja tego relaya sobie najpierw złożę.
Może tego się zacznę, poskładam troszkę.
Ale popraw sobie mikrofon, Sebastian, bo strasznie źle cię słychać teraz.
Już, już.
O, już jest elegancko.
Może przez to, że głos mi się załamuje i ten mikrofon zaczyna mnie inaczej łapać po prostu.
Znaczy nie, przejeżdżał też tramwaj, wiesz, i po prostu ja akurat w tym samym momencie ty mówiłeś i to zagłuszyło się trochę jedno drugie.
Aha, to możliwe. No. Niestety mamy te pieprzone tramwaje po tej stronie.
No, w ogóle nie wiem, czy słyszałeś, mają zamknąć linie niektóre tramwajowe, bo będzie na Skłodowskiej Curie remont.
No to nie, mnie to nie dotyczy.
I jedynka na przykład będzie, no ale mnie zdecydowanie, jedynka będzie na przykład kompletnie zamknięta w tym momencie.
No.
I czwórka na przykład ta, którą Amadeusz jeździ też na uczelnię.
To akurat tutaj widzowie mają dobre info, jeśli o Wrocław chodzi.
Dokładnie.
<laughs>
To radziłbym poczytać. Na Gazecie Wrocławskiej bodajże jest ten artykuł.
Pewnie na necie się nawet coś znajdzie.
I tam jest więcej tych linii, które będą poblokowane, bo nie będą pozmieniane trasy, także pierwszy termin zmiany taki jest planowany na 14 bodajże grudnia, także no lepiej się zawczasu zorientować, żeby nie było później, bo myślę, że nie wszyscy wykładowcy nabiorą się na gadkę, że no zmienili mi rozkład i nie mogłem przyjechać na czas.
<laughs> No. Albo tramwaj nie istnieje.
Dokładnie tak. Tam rozumiem, jak się w technikum na przykład w środku lata mówiło, że przepraszam za spóźnienie, ale wpadłem w zaspę, no to w technikum to działało, ale myślę, że na studiach takie bariery nie przejdą.
W sumie na studiach to jakby nie patrzeć, wykładowcy w wielu aspektach mają wyrypane po prostu, nie?
Jeżeli jest przedmiot, który, wiesz, można sobie odpuścić, to tak, ale no, tak jak u mnie na przykład są przedmioty, których, kurczę, no wbiłbym się, ale nie wiem, czy oni pójdą za mną. <clears throat> Przedmioty, które są potrzebne pod dany kierunek, no to raczej tak.
Jak nie wiesz, czy pójdą za tobą, to uznaj, że nie pójdą. To jest najbezpieczniejsza opcja.
Dobra. Dobra.
Nice.
Fajnie. Trochę kiepsko to wyszło, no ale...
No ale ile? 2 za 2.
Znaczy jakbym z tym ultem się w ogóle nie wbił, no to...
To by mogło wyjść gorzej.
Tak, to by mogła być katastrofa.
Ale KS.
No, uratuje mnie ktoś? A, no na mnie jednego ulta zmarnowała, no.
No ja nie dam rady.
I oni jej nie dobili. No, jest.
No ja jestem na kompletnym low, więc...
Brawo. No ale nie umrzyj teraz. Dobra. Jakoś to tam wyszło.
Nie najgorzej, jakby nie patrzeć.
Relay, ok, buty, tak.
Ogólnie to bym się poszedł zabić.
No, przestań, nawet nie mów tak.
Ale o wierzę.
<laughs>
<laughs>
No tam.
Jeszcze takich myśli to ja nie mam, spokojnie.
No nie wiem, ty tam interesujesz się tymi teoriami spiskowymi itp., to tam nie wiadomo, co ci po głowie chodzi.
<laughs> Tak. Jeszcze uznam, że ten... Jeszcze powiem, że to rząd wszystko ukartował.
Dokładnie tak.
Ten Warwick ma non-stop ulti?
Znaczy on ma strasznie mały cooldown na to. Ostatnio grałem Warwickiem właśnie w dżungli i po prostu tam chyba na drugim poziomie masz co 50 sekund to ulti, więc... Dobra. Dobra, dobra. Nie najgorzej.
Muszę chyba trójcę zacząć składać, bo
Tak, tak. Trójca na Corkiego jest teraz najlepszym chyba wyborem.
mi KS-ują wszystko.
Ja tu tak maksuję ten bandaż, nie wiem w sumie czy słusznie, ale...
Niesłusznie.
No powinienem E, zdecydowanie E.
Tak.
No ale już... Ach, cholera. Jak już poszło, to poszło. Już teraz będę maksował E, bo już nie mam wyboru w sumie, więc...
No co za typ. To prawda pewnie przez przypadek, no. Tak myślałem.
Zaraz ultimate drugi... O, uważaj.
No zaraz zgon.
A ty jeszcze nie umarłeś, tak?
Nie. No, to znaczy tak, już drugi raz umarłem.
O cholera. O serio. O cholera.
To sobie złożymy, to sobie złożymy.
No niedobrze.
Ulti sypnęła?
No, biła się w sam środek nas. Dobra, tu jakiś armor trzeba złożyć zdecydowanie. Na tą Fiorę. Ona za dużo robi tutaj. Dobra.
No ja troszkę hapsu muszę pozbierać.
No, nie wiem, co ten Veigar sobie w ogóle wyobrażał. No już tam biegnę, więc jakbyś mógł ich na siebie ściągnąć.
Nie wiem, czy chcę to robić.
No, chyba nie chcą. Ale może ja kogoś złapię zaraz, więc... O, na przykład Cassiopeję.
Dobra.
Ha! Tutaj chyba skopali.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
A, nie wiedziałem, że ty dalej będziesz się bił.
No idę, idę. Znaczy szedłem, ale widzę, że reszta drużyny nie była.
Bo tak nas dwójka trochę była. Trójka w sumie to tak.
Dobra. Tu jakaś apteczka. Ja zaraz się podleczę, mam nadzieję. Tutaj klepiecie. Dobra.
Ja ich trochę społkuję.
No, musisz koniecznie.
Złapał mnie pod wieżą.
Dobra, lejcie ich, lejcie. No ja tu chyba umrę. No, umarłem. Dobra.
Ja się tej Casio boję.
O, no ona robi tutaj różnicę im. Szczególnie tym swoim ultem. Może nas tam ostro uciszać.
No ale tym ultem to ona kurde zostawia tego ulta na koniec i zabija nim tylko jedną osobę.
No, a minimalnie. Tak, tak, tak.
Więc ja nie wiem dlaczego ona troszkę nie ogar z deka.
Też to zauważyłem. Ale to wystarczy. Jak widać. Chociaż fakt, no Cassiopeia swoim burstem naprawdę...
Na jedną osobę wystarczy.
O, no już myślałem. Swoim burstem naprawdę dużo potrafi szkód narobić.
Potrafi, ale coś tutaj
Jejku, no on też ulti co chwilę, no.
nie wykorzystuje chyba zbytnio swojego w ogóle. Jakiego ja slowa dostałem, nie wiem czy to...
Dobra. No Cassiopeia znowu przeżyła na naprawdę low HP.
Nie wiem co się stało kompletnie teraz.
Ojojoj. Dobra.
Dobra, złożył się jakiś tutaj typu.
Fiora stoi. Siedzi, znaczy się. No, dopiero za pół minuty coś na cooldown reduction muszę złożyć, bo...
No się wbił.
Dobra. Pasywka. Ale myślę, że Warwick zginie. Dobra.
Zginie, zginie. A ten już ma pół hapsa.
Już pół hapsa, tak. Ta pasywka jest straszna.
5-1, to jest tragedia.
No. Dobra. Ojej. Dobra, ale ten zginął.
No to znowu mi KS-uje.
Malphite'a trochę zharasowaliście. Dobra, ja idę zebrać. Ty masz jakiegoś lifesteala tam? Masz.
Jakiegoś mam.
Więc tam na mopkach trochę się podleczysz. A ja jak mam się w nich wbijać, no to jednak HP mi się przyda. Już ulti mam swoje, także myślę, że poczekam na ich ruch. I wtedy się przyda, żeby...
Najlepiej na Malphite'a albo na tego, na Warwicka, jak on zacznie łapać.
Znaczy Warwicka to ja łapię swoim stunem, po prostu Q.
No to tak, tylko mi chodzi o jakby gdzieś tego Malphite'a tam ewentualnie pyknąć.
No ta Caitlyn te place'y ma słabe dzisiaj.
Caitlyn?
Tak.
Dobrze KS-uje.
No KS-uje dobrze, ale z Q niewiele robi. No ta już złożyła maskę.
Leż.
Już mi się dupa jara.
Nara.
Dobra. Jest git. No musi... Oj, oj, oj. Dobra, Kog'Maw ginie.
LOL, ulti poszło tylko na ciebie praktycznie.
No. Coś tam udało mi się. No udało mi się ją jedynie zatrzymać, ale więcej nie mogłem zrobić.
Czy oni mają heala?
Czy oni mają heala? Tak, mają heala.
Casio ma heala.
Cassiopeia.
No bo tak właśnie.
Niedobrze, niedobrze.
Ten Wolimiś niby padał, niby nie padał.
No w ogóle tutaj Immortal jest. Jak nie pasywka, to jakiś heal go uratuje, to znowu bariera.
No właśnie o tym mówię.
No, no ciężko to widzę. Coś te aramy pechowe dla nas są.
No troszeczkę.
Dobra, ten Cassiopeia jeszcze zjem.
Ja tu padnę chyba od tego. Nie, nie padłem.
Aha, ja tu sam zostałem, tak?
Tak, sam zostałeś.
Dobra. Już cholera, kiepsko strasznie. Co tam, ktoś awczy? No, Veigar.
Kogoś chyba na oku mamy, no.
No trudno. Dobrze, że to taka gra, a nie na przykład ranked, bo wtedy mógłbym się zdenerwować.
No w rankedzie bym się wkurzył.
No. No co?
On ma ulti? Ma ulti. Wiedziałem.
Ach, cholera.
Wiedziałem, że ma ulti, bo się czaił frajer głupi.
<laughs> No ja też za późno zareagowałem teraz.
No, twoja wina. <laughs>
<laughs> A, myślałem, że będzie szła jeszcze tutaj. Dobra.
A jeszcze normalnie aż flesza na myśl, no kurde.
No i dobra, i Caitlyn umiera teraz.
O, leci misio. Ona ma dobrze, bo może odskoczyć tą
Mhm.
siatką.
No przynajmniej ten skill jej wchodzi tak jak powinien.
Gdzie?
No ja za 10 sekund ulti mam, także może coś...
W dobrą stronę.
Można się w nich wbijać w sumie.
Ten Warwick znowu się coś czai.
Dobra. O kurwa, chyba nie dotrę tam. Ajajaj, no. No nie zdążyłem. A chciałem Fiorę właśnie zblokować wam.
No, Fiorę to ściągnęliśmy tutaj dość szybko.
Mhm. Gdzie tu jakiś cooldown reduction?
LOL, Caitlyn.
Jakiś coś, to chyba będzie dobre.
Nie wiem, co ona sobie myślała.
Co, wbiła się tam? Nie patrzyłem, akurat w sklepie byłem.
No. W trójkę typa się wbiła.
No to mało rozsądnie. No ale ty już tym koraskiem też sporo zaczynasz działać.
No, tam troszeczkę.
Już tam biegnę. Biegnijcie za nimi, oni może się cofną akurat na was, ja wtedy podejdę z Q i z ultem, więc...
Tak. Cofnął się z resztą swojego teamu. Wolę nie ryzykować.
Dobra. Aha, to ta tarcza. Nie ma, nie ma, kolego. O, cholera.
Ole, żeś to ulti sypnął.
No, uciekł na tym swoim buście całym. Ale Fiorę chyba zabijemy. Dobra. Tu Warwick.
Mamy Warwicka.
Dobra. Całkiem nie najgorzej.
I jeszcze bez Veigara non stop.
O, jeszcze Malphite tu jest i Owoli. No nie. Największe pizdy zostały na sam koniec.
No.
On się tu zaraz w nas wbije okrutnie.
Dlatego ja się odsuwam od was.
No ale próbujcie tą wieżę chociaż. No. A, minimalnie.
Nie chciałem dive'ować.
No, super.
O, left game.
No trudno się mówi.
Zbijamy mu tarczę.
No, czekaj, sobie wezmę to. O! Powiew świeżości. Tutaj Fiora idzie, uwaga. Ja nie mam ulta za minutę dopiero, więc...
Zbijamy mu tarczę. Nie wiem, bo nie wiem, czy ktoś tu podchodzi, czy nie.
Dobra, on się zaraz będzie wbijał, uważajcie.
Pewnie tak.
Nie biegajmy razem. Cholera, rozsuńcie się ludzie, no.
No próbuję, ale oni do mnie podchodzą non stop.
No wiem właśnie, no kuźwa.
Dobra, znowu mu zbiłem tarczę.
Git. No ale musimy pod wieżę wrócić, pod wieżę, tutaj defować.
Przydałoby się jakoś tak i troszkę się rozstąpić na boki.
No jedyna rozsądna opcja tutaj, no bo nie ma sensu wychodzić po nich teraz.
Tym bardziej, że nas jest czwórka, jakby nie patrzeć ten Veigar.
Ta. Czy nie wiem, czy nam się uda tutaj cokolwiek zrobić, no ale trzeba próbować.
Nie ma tarczy.
Za 10 sekund ulti, więc...
<clears throat> Za pół HP dostała prawie.
Przede wszystkim Fiorę i Cassiopeję trzeba ściągać.
No, ta Casio tak trochę średnio używa te swoje czary, no ale można ściągać.
No dobrze, dobrze, harasujcie ich, harasujcie. O tak.
Tam non stop coś klepnę.
Dobra. No sam Warwick chyba się wbijał nie będzie.
No to jest dziwny Warwick.
Śmiem podejrzewać. Uwaga, uwaga, tu w krzakach jest. O właśnie. Dobra, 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 jest, zajebiście. Dobra, Warwick.
Nice.
Dobra.
Nice.
Jest, zajebiście. Jeszcze go złapię stunem.
Ach, cholera, sfleszował w ostatniej chwili. Ale dobrze, udało się teraz, całkiem przyjemnie.
Tak, fajnie to wyszło.
Trzeba puszować teraz.
Tylko Malphite przeżył. W ogóle ja nie wiem, nie poszedł chyba ani fokus na mnie, ani na Caitlyn jako tako.
Wiesz, że nawet nie zwróciłem uwagi, na kogo oni się wbili, ale wiem, że wszystkich ultem tam złapałem i Fiora nawet nie zdążyła swojego odpalić.
No, tam ładnie ten ult poszedł.
Dobra, puszujmy chociaż tą wieżę tutaj. Wieżę, wieżę. Dobra. Wracamy, wracamy. Domyśli się, żeby uciekać? <laughs>
Chyba tak. Jeszcze tylko Malphite'a zaraz zabiję.
Dobra. Udało mi się ich trochę... O, zajebiście.
Lol. Misiek wolał się skupić na tym tutaj.
Dobra, ja złapałem Fiorę. Ale to już wasza... O, zajebiście. O to chodziło. Uważajcie na Warwicka. No ale 3 DPS-y to chyba go zabijecie. Tak.
A co ten?
Casio. Zajebiście.
Ładnie.
Zajebiście. Zajebiście. Powtórka z ostatniego meczu widzę.
No, może się odbijemy my w czwórkę.
Bardzo możliwe. Dobra, ja chyba sobie zbuduję Warmoga teraz.
Jak tamci. Ja to chyba
Plemienną.
pójdę pod wieżę. Bo mam 3500.
Znaczy spróbujcie coś spuszować może jeszcze. A jak nie, no to tak jak mówisz.
Czy ja wieżę będę puszował non stop.
A tu nie ma plemiennej, cholera.
No nie no.
Ale to będzie dobre.
Nie, nie dam rady.
To będzie dobrym pikiem.
Tak, Korasa próbuj złapać, co kurwa może odlecieć.
No uciekaj, uciekaj, ja już tam biegnę. Tu jest jeszcze jedna apteczka.
Szkoda, że nie udało mi się zabić o tą wieżę, no ale trudno.
No musimy teraz tego inhiba bronić i czekać na Kate.
Tak, im chyba trzeba.
Znaczy inhib jak inhib, ale trzeba czekać na Caitlyn i wtedy znowu próbować. No ta jego pasywka, cholera.
Nie! Złapał mnie Warwick.
O, o, no zjebałem teraz też.
Ale ten ulti zepsuł.
Ajajaj.
Ty też zepsułeś ulti?
Cholera. Znaczy no akurat wyskoczyli mi wszyscy z zasięgu, wiesz, złapałem tylko Wolimisia, a on miał pasywkę odpaloną.
No, no, no.
Także no nie najlepiej. No Caitlyn może tutaj, o właśnie, o właśnie. Ona ma ten zasięg. Tu Casio, tu jeszcze trzech. Tutaj dwóch na takim perfidnym low jest, więc ulti, zajebiście. No serio? <laughs> No to było słabe. O kurwa.
Kurwa ulti miała. Ale żal.
O kurwa.
Jak? Jak?
No zrobiła cię teraz.
Ach.
Co to jest?
Nie chcę.
A nie polubiła ostro.
Maskę, Abyssal. Nie, no chyba def mi się jeszcze przyda jakiś. Zdecydowanie.
No tutaj sobie walnę BF-a jakiegoś.
Jakiś armor.
Co tam u nich jeszcze tylko...
Dobra. Tak o zagramy.
Ta Caitlyn u nas sporo robi, jakby nie patrzeć, ile ona ma. No ma 15-5.
No to... Ale dobrze się buduje.
Chociaż tyle. No chociaż ten statik to tak średnio.
Nie no, wiesz, zawsze trochę crita więcej i ten atak speed podwiększony, nie?
Co z tego, że ona ma 300, to ja też mam 300.
Dobra, złapałem. Niech podejdą, niech podejdą. Dobra, ja spróbuję Cassio zabić.
Uwaga,
Dobra, zabiłem Cassio. Gdzie jesteście? Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
tutaj.
No, pomóżcie! Dobra, poszedł stun. Tu jest jeszcze Fiora. No już niestety więcej nie mogę zrobić. Uciekaj. Ale udało mi się na Cassio usiąść także.
No, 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 no.
A nie ma sensu więcej resistów tu budować, bo to...
Odciążyło nas to trochę.
Dobra, ale troszkę się odbijamy także. No, zabijesz go? O cholera, no nie wiem.
Pewnie tak.
Dobra. 5 sekund i wstaję, także... A, już masz Caitlyn, spoko.
No.
Ja już do was idę.
Mam troszkę pomocy.
Już biegnę.
Nie ma. Ło, zahaczyła mnie ultem.
Dawaj, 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 dawaj. Bijemy ją.
No jak ją złapiesz dobrze? Bo ja jestem na low.
Dobra.
Co cofaj, co? Ja kurde wiemy co robimy.
Jakoś tu... Uważaj, uważaj, uważaj.
On może mieć ulta, więc...
No właśnie. Więc lepiej uważać teraz. Weź się tam podlecz na tych minionach. Dobra, no i trzeba czekać znowu na Caitlyn i próbować coś ich zraszować.
Caitlyn za 7.
Dobra, nie sięgłem.
Nic nie ma w tych krzakach.
No mam ulta teraz w sumie, więc jakbym się wbił tą Cassio. No tylko, że ona gówno robi tak czy siak.
No Cassian mało robi, chociaż jak wtedy ją odciągnąłeś, to nie wiem czy nie odciążyłeś tam tego teamfighta. O, mamy Caitlyn.
No i gitara, to biegniemy. Bo musicie się trzymać z tyłu jakoś, nie?
Mhm.
Dobra, niech się rzuci.
Dostałem ulti.
Dobra, już przerwałem mu. O cholera, oni poginęli wszyscy.
No.
No to grubo.
No nie, nie, niedobrze. Ajajaj. No, coś jeszcze spróbuję powalczyć, ale to raczej... A nie ma sensu się wracać do bazy. Tutaj tak się nie wyleczę i tak. No niestety. No dali się złapać, niepotrzebnie tak do przodu też wybiegli. O, jeszcze ty.
Nie, i tak nie miałem nic do zrobienia. No cóż, no trudno.
O, niestety.
Ech. Gdyby nie ten Veigar, to byśmy dali radę.
Kolejny defeat, no coś te... No, osłabił nas znacząco, bo chociażby tą klatkę rzucał, zawsze by ich jakoś przystopował i później nam by było łatwiej, czy uciec, czy skontrować.
Mhm. Później by nawet by mógł ściągnąć tego, tą Cassio na ulta, nie?
Dokładnie tak, o, tego ulta chociażby jego zabrakło.
No, no, no.
No niestety, moi drodzy, tym razem się nie udało. Kolejnego Arama mamy za sobą, niestety z czerwonym napisem.
No. Kolejny w plecy.
<laughs> Dokładnie tak. Ja wam dziękuję za uwagę.
No ale ze statami dość dobrze wyszliśmy, jeśli chodzi o nas.
Co? No tak, no. Ja więcej, nie tam 7, 9, 28, no to więcej wyciągnąć już nie mogłem. No starałem się ich ultem złapać, dwa ulty zepsute, no i też już push poszedł do przodu, tak, czyli...
No, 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 no.
No niestety.
Tak, z tym pushem, oni nas zdecydowanie pushem pociągnęli, no ale cóż, trudno się mówi, nie?
Dokładnie. Tak, więc był dzisiaj ze mną Sebek, a my widzimy się w następnym materiale.
Tak byłem ja.
Cześć.
To na razie.